Witajcie na kanale Wiedźma ze Wschodu. Z Wami Aida. Dziękuję wszystkim moim widzom za poświęcony czas, za Waszą aktywność na kanale, łapki w górę, komentarze, subskrypcje. To bardzo pomaga w rozwoju tego kanału. Dziękuję z całego serca. A dzisiaj odpowiadamy sobie na pytanie, czy masz tajemniczego wielbiciela lub wielbicielkę. Jeśli macie, to co to za osoba? Być może to ktoś fajny i warto zwrócić uwagę. Lub odwrotnie, trzymać się z daleka. Zobaczymy. Karty wszystko pokażą. Mamy trzy opcje do wyboru. Jedynka będzie tarot koło roku, dwójeczka tarot Sexual Magic i trójeczka tarot Księga Cieni. Wybieracie opcję i zaczniemy od jedynki. To zabieram. To tutaj jest tarot koło roku. Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Czy macie tajemniczego wielbiciela? Jeśli tak, co to za osoba? Kochani, ja tutaj widzę, że jest taka osoba i to ktoś raczej z waszej przeszłości. Ta osoba bardzo tęskni za wami. Bardzo żałuję, że nie macie tego kontaktu. Jeżeli nie macie, być może macie kontakt z tą osobą. Jesteście bardzo ważni dla tej osoby. Ja już widzę tutaj to tak. U niektórych to może być osoba, z którą byliście kiedyś w związku lub w jakiejkolwiek relacji. I ja widzę tutaj, że ta osoba chciałaby postarać się dla Was, chciałaby coś zrobić. Ta osoba bardzo tęskni. Jeżeli były te momenty, kiedy byliście razem, to ta osoba to przypomina i żałuje, że to jest stracone. Też ta osoba patrzy na Was jak na kogoś bardzo wartościowego. Tutaj jeżeli chodzi o kobiety, tak?
To ja mogę powiedzieć, że ten mężczyzna, ten wasz tajemniczy wielbiciel po prostu patrzy na was jako na bogini. On tutaj chciałby coś dla was zrobić. Widzicie, on tutaj sam jest taki zaniedbany. I wszystko no, wkłada w ten swój obraz. Patrzy na nią no, z ogromną miłością. Jest gotowy robić coś dla tej osoby. Więc ta osoba jest nastawiona bardzo pozytywnie w waszą stronę. Jedyny moment, że ta osoba może być troszeczkę tak wojowniczo nastawiona. Być może jeżeli, bo przy tej karcie mogę powiedzieć, że są momenty, większość kart wyszło na taki smutek, ból, nawet ja bym powiedziała. Ta karta może wskazywać, że ta osoba może nawet się denerwować, może nawet aktywnie jakoś się zabiegać o kontakt z wami lub o relację z wami. Ta osoba być może nawet nie chce was puścić, jeżeli na przykład ta relacja była i się skończyła. W każdym razie ta osoba przy tej karcie jest gotowa do jakichś działań. To nie tak, że on czy ona będzie chciała zostać w tajemnicy. No tutaj ja widzę tak, że ta osoba może się pokazać. Ta osoba być może chce wam nawet pomagać. Pomagać lub ona chce od was, no nie to żeby pomocy, żeby zwróciliście na nią uwagę. Żeby być może nawet daliście szansę jeszcze jedną tej osobie. I tak jak powiedziałam, u niektórych to może być nawet były mąż lub była osoba, z którą byliście w relacji lub mieliście jakiś kontakt. Ja tutaj to widzę tak. To była jedyneczka. Przechodzimy teraz do dwójeczki. Tak to zabieram. Dla tych, kto wybrał dwójeczkę, Sexual Magic. Czy macie tajemniczego wielbiciela? Dla wszystkich, kto wybrał dwójeczkę, co to za osoba? No, słuchajcie, na pewno macie wielbiciela. Na pewno jest osoba, która bardzo wami zainteresowana.
To może być, słuchajcie, dość uczuciowy mężczyzna lub dość, dość uczuciowa kobieta. I tutaj tak, to może być u niektórych osoba z przeszłości, osoba, z którą kiedyś was coś łączyło. Była jakaś wspólna podróż, coś wspólnego było. Ja widzę, że ta osoba lub próbuje, lub będzie próbować jakoś wam okazać swoje zainteresowanie, jeżeli jeszcze nie okazuje. Osoba wrażliwa, uczuciowa, ale mimo tego osoba dość taka aktywna, osoba, która może dużo zrobić, osoba, która potrafi po prostu dążyć ku swojemu, jeżeli czegoś potrzebuje. Ja widzę, że jest taki moment, że ta osoba może być tutaj troszeczkę nieśmiała. Zobaczcie tutaj, on tak skromnie, <laughs> z taką obawą tutaj coś daje dla tej kobiety. No a ona się zastanawia, czy to jest w ogóle potrzebne, czy to to. I ta karta i ta na to wskazuje, więc tak jak powiedziałam, lub ta osoba no nie może wam dać tego, czego wy chcecie, lub po prostu boi się, że nie może dać wam tego, czego wy chcecie. I u niektórych to może być, tak jak powiedziałam, osoba z przeszłości, osoba, której wy pomagaliście lub ona, lub ta osoba wam pomagała w czymś. No i tak jak powiedziałam, u was mogła być tutaj coś takiego, coś mogło was już kiedyś łączyć z tą osobą. I to lub jakaś tajemnica, lub ta osoba też jest taki moment, że ta osoba chciałaby wejść z wami w jakąś tajemniczą relację, w jakiś tajemniczy romans, w tajemnicę od wszystkich. Jest też taka opcja tutaj.
Tutaj też, słuchajcie, jest dużo ognia, czyli taki poziom fizyczny. Podobacie się na poziomie fizycznym bardzo tej osobie, jest takie pociąganie. No ja to widzę tak dla dwójeczki. Zbieramy karty i przechodzimy do trzeciej części. Trójeczka. Tarot, Księga Cieni. Dla tych, kto wybrał. Zostawię to tutaj. Dla wszystkich, kto wybrał trójeczkę. Czy macie tajemniczego wielbiciela? Ja mogę powiedzieć od razu, że ta osoba na pewno jest i ta osoba z jakiegoś waszego środowiska. Ta osoba być może ze środowiska waszych przyjacieli, gdzieś razem spędzacie czas, odpoczynek na przykład. Ta osoba może być nawet, być może nawet była u was w gościach. I słuchajcie, ta osoba się martwi. Ja widzę, że ta osoba nawet przeżywa i bardzo możliwe, że on czy ona ma uczucie do was. Ja tutaj widzę taki moment, że być może ta osoba tutaj boi się te swoje uczucia okazać. Ta osoba przemyśla teraz, jak do was podejść, z czym do was przyjść, ponieważ układa sobie tak, żeby przyjść z czymś konkretnym do was. Być może też ta osoba czeka na was, być może gdzieś się z nią spotykacie w jakimś środowisku. To może być tak, że normalnie jesteście przyjacielami, no, lub może być też praca, że czasem przebywacie w jednym środowisku z tą osobą i ta osoba bardzo czeka, kiedy będzie to spotkanie.
I ja widzę, że ta osoba myśli, przemyśla sobie, żeby no, jakoś ten kontakt wywołać. Być może pod jakimś pretekstem do Was się zwraca o pomoc, o coś lub za jakąś radą. I u Was może być nawet, słuchajcie, tutaj komunikacja jakaś mailowa, SMS-owa z tą osobą, tak? Ale jakby tutaj idzie takie jeszcze oczekiwanie, ta osoba nie jest pewna, że, no, że ona się spodoba Wam po prostu. I być może ta osoba nawet została odrzucona przez Was przy tej karcie. U niektórych może być tak. Ale gdzieś tam w myślach powiem tak, że jeszcze ta osoba nadziei nie straciła. Tutaj ja widzę to tak dla trójeczki. A co jeszcze mogę powiedzieć? No, tak jak powiedziałam, to może być grono Waszych przyjaciół. Ta osoba może stąd pochodzić. Lub jakieś środowisko, nie wiem. No to może być na przykład sportowy klub, taneczny klub, przyjaciele, praca, uczelnia, tam jeżeli na przykład się uczycie i tak dalej. To był przekaz dla trójeczki. Bardzo dziękuję, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.